Kulturki! <laughs> Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dwa bobry.
My jak zwykle coś musimy głupiego wymyśleć na początek, nie?
Tak jest.
No.
No więc witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym wydaniu naszego magazynu społeczno-kulturalnego. Jest nam bardzo miło, że znów jesteśmy i Wy jesteście. No i mamy parę rzeczy różnych, się nazbierało trochę znowu.
Dobra, to od czego zaczynamy?
Od początku, od początku, Marcinie.
Aha!
Ehm, konkursy. Yy, tak, wiosna to czas konkursów.
Tak.
Właśnie. I mamy różne konkursy i na przykład rozstrzygnęliśmy em, konkursy na marzannę, ekomarzannę. To jest jedna z ekomarzann. A zobaczcie, jaka zmyślna po prostu, jakaś zmyślna taka po prostu.
Albo... I ją można szybko spalić.
Można ją szybko spalić, tak? Raz, dwa, trzy, łatwopalna. E, no więc po prostu...
Niektóre ekomarzanny strach podnosić, bo one się mogą <gasps> rozsypać, ale patrzcie, jakie piękne, zrobione z samych naturalnych rzeczy.
O, ale też piękna. Em,
To są płatki, tutaj jakieś gałązki.
no.
No super, super sprawa.
Ogółem dziękujemy bardzo za wszystkie ekomarzanny, które wpłynęły. W tym roku wpłynęło na ich tylko, tylko pięć, ale my za to, za te pięć bardzo serdecznie dziękujemy, że chociaż pięć marzan wpłynęło. Um, um, oczywiście rozstrzygnięcie konkursu jest, ale um, dowiecie się, sta, no, dowiecie się to oczywiście z osobnego maila, z informacji po prostu na stronie internetowej, kto, co, jak otrzymał nagrody, więc <clears throat> wszystkim, którzy wygrali, zostali wyróżnieni, serdecznie gratulujemy.
No, a jak? Pewnie. Brawo, brawo, brawo.
Brawo! No a, właśnie, jeszcze była y, muzyczna wiosna przedszkolaka. To y, w sensie, że przedszkolaki po prostu sobie się ustawiały ładnie.
A no.
Pani włączała pyk, y, tam kamerkę, czy tam to telefony teraz mają wszyscy. No i dzieciaki po prostu pięknie śpiewały.
Teraz na telefonach. No, ale wyniki, wyniki w osobnym, w osobnym film, filmiku były.
Aż musiałem tak gwizdać sobie.
Serdecznie oczywiście, serdecznie wszystkim gratulujemy. Eee, jakie mieliśmy nagrody? Nagrody, no trzeba powiedzieć przecież, nie?
A, no, rury, rury, nie P C V, nie P C V, to, to jest, to są bum rurki, jak ty tam...
Takie rury. Nie, nie. Bum, bum rurki.
Bum bum rurki, one po prostu są bardzo ciekawe, ponieważ wydają dźwięki.
Tak, jak się tą rurką uderzy, to wydaje konkretny dźwięk, tak jakby na pianinie zagrać. I dzięki temu można e, uczyć dzieci grać kolorami.
No i takie właśnie nagrody nasze dzieciaki otrzymają, czyli właściwie przedszkola, więc tym bardziej bardzo, bardzo się cieszymy i gratulujemy.
No a wyróżnionych zapraszam oczywiście do naszego kina, bo też takie wyróżnienia były.
Wiosna, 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 drodzy Państwo, wiosna przyszła, bardzo się cieszymy, słońce pięknie świeci, że ho, ho, ho i zrobiliśmy marsz.
Tak, z okazji pierwszego dnia wiosny spo, spotkaliśmy się z przedszkolem publicznym i z przedszkolem A B C z Siedlca i wspólnie razem wyruszyliśmy w taki kolorowy, wiosenny korowód.
Mhm. Było głośno, było wesoło.
O, panie, jak było fajnie.
Yy, I szły z nami też marzanny i panie też szły z przedszkola i dzieciaki.
I zabezpieczała nas straż pożarna nasza z Siedlca.
Tak jest, bardzo, bardzo dziękujemy za wsparcie Straży Pożarnej. O, aż mi się bo mrówki przewróciły. E, no w każdym razie było bardzo kolorowo i wesoło.
No,
No więc pierwsze takie powitanie wiosny tak naprawdę tak z jajem. No bo tak akurat pasuje.
z jajem to będzie później. Na co dzień oprócz tego, że nagrywamy dla was fajne, ciekawe filmy, oprócz tego, że obsługujemy kino i robimy mnóstwo jeszcze innych e, ważnych rzeczy,
Na przykład po nagraniu tego musimy i pójść na dół i ogarnąć stoły na sali widowiskowej. No także to...
no i już nie wspomnę o krzesłach, nie?
O tak właśnie, no.
No, ale taka to praca.
No taka prawda.
E, słuchajcie, współpracujemy też z innymi instytucjami na terenie naszej gminy i z całego, można powiedzieć, regionu Kozła, sąsiednich gmin. E, bo na przykład Grzegorz w naszym przedszkolu co jakiś czas e, gości i czyta dzieciom wspaniałe bajki.
Tak jest, bajki trzeba czytać, książki trzeba czytać, słowo musi się e, toczyć i ja tak właśnie sobie tak trochę poczytuję. To tu, to tam sobie czytam i fajnie jest. Fajnie czytać dla dzieci.
Tak.
No, fajnie.
Bierzemy też udział w różnych e, e, lekcjach, na przykład e, ja ostatnio brałem udział w lekcji o folklorze, gdzie przedstawiałem nasze instrumenty e, ludowe. E, Grzegorz jeszcze był w Zbąszyniu i w Babimoście jako e, taki, jak to się mówi?
Yy, juror, juror, konkursy recytatorskie, to jest teraz czas na konkursy recytatorskie, więc trochę się dzieje, e, to tu, to tam, ludzie wiersze mówią i pięknie mówią, no i, no i fajnie jak posłuchać tych wierszyków, no i tej pięknej polskiej polszczyzny, polskiej polszczyzny.
Juror. Juror. Także, no dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Sici, zici, wszystko pięknie, wszystko musi być pięknie powiedziane.
Także możecie nas spotkać nie tylko tutaj w gminie, ale w całej okolicy.
E, no to oui, oui. No oui, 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 oui. Ja tylko oui, oui potrafię powiedzieć, nic więcej. E, w każdym razie tak jest.
Comment ça va? Cokolwiek to znaczy.
No nie wiem, lepiej nie, nie mówmy dalej, bo jeszcze potem będziemy musieli wygooglować, to żeśmy gadali jakieś głupoty. E, drodzy Państwo, Francja do nas przyjeżdża. W sensie w kinie będzie, w wieczór francuski, będzie komedia Klub e, Rozwodników.
W kinie.
E, zapraszamy Was serdecznie na komedię francuską. E,
No ale oprócz tego, że w kinie, to jeszcze na talerzu będzie Francja.
na talerzu też będzie, będziemy degustować potrawy francuskie we współpracy z Bistro Doprawione, więc no, ale na pewno będzie doprawione.
Ciekawe, co przygotują, nie? Na pewno będzie doprawione.
Więc jeszcze są, drodzy Państwo, miejsca, więc można, można się jeszcze rezerwować bilety. W, oczywiście w dziale kino, bo to jest pod kino podciągnięte i tam słuchajcie, słuchajcie.
I jedyne dwie dyszki. Jedyne dwie dyszki, yy, tak, dobrze mówię?
Tak jest, dwie dyszki, dwie dyszki, dwie dyszki, dwie dyszki.
Dwie, dwie dyszki, no.
No więc zapraszamy Was serdecznie. Kino stoi otworem i talerze też.
Ostatnio y, zorganizowaliśmy taką fajną imprezę Dni Solidarności z Narodem Ukraińskim, e, w, w ramach której odbyło się kilka inni, innych takich mniejszych wydarzeń.
Mhm. Tak, mieliśmy do dyspozycji dla Państwa propozycje kinowe, był i dokument i, i, i film taki wojenny, więc troszeczkę taka cięższa tematyka, ale też przede wszystkim, i myślę, że to warto się z tego ucieszyć, mieliśmy gotowanie, gotowanie, gotowanie w kuchni razem z Oksaną, która na co dzień teraz mieszka, mieszka na Ukrainie, ale teraz obecnie przebywa w Polsce, tutaj pracuje, no i razem gotowaliśmy w kuchni.
Hmm.
No. To żeśmy gotowali, nam tam wszystko było w tym garze.
I można zobaczyć na pewno na filmie, który cały czas jest w internecie. Oprócz gotowania jeszcze y, braliśmy taki wspólny udział w marszu wraz ze szkołą, z naszą szkołą z Siedlca.
I kina.
Przeszliśmy przez Siedlec, e, pokazując to, że nam wojna nie jest potrzebna i chcemy, żeby był pokój na świecie, chcemy żyć wszyscy w zgodzie.
Wernisaż, drodzy Państwo, odbył się wernisaż. Ciągle jeszcze można oglądać wystawę w naszej galerii. Serdecznie Państwa zapraszamy. Tym razem są to obrazy pani Katarzyny Kudełki, malarstwo pod nazwą Tryby Czasu. Jest kolorowa i nieruchoma, ale ruchoma. No bo namalowana niby się nie rusza, ale tak naprawdę tam jest dużo różnych fajnych elementów i one tak właściwie w rzeczywistości to tak się sobą łączą i kręcą.
Można zobaczyć i tam elementy parowozu i zegarka.
No, wszystko w artystycznych formach, więc serdecznie Państwa zapraszamy.
No.
Kolorowa, optymistyczna, bardzo fajna wystawa.
I jeszcze troszkę możecie ją podziwiać, bo już niebawem oczywiście zmiana wystawy i, i będziemy mieli kolejnego artystę, a właściwie to kolejnych artystów.
Mhm. Tak, będzie to piwnica artystyczna z Kargowej, czyli grupa malarska, która bardzo, bardzo dużo maluje, bardzo jest twórcza i zaangażowana, więc też będzie bardzo ciekawa wystawa, ale to w kolejnym miesiącu, a w tym jeszcze pani Katarzyna, serdecznie zapraszam, kto nie widział, myślę, że warto. Dzień kobiet, Dzień kobiet. O, Marcin, Marcin, ale to, że się naśpiewał, ale ładnie, ładnie, ładnie śpiewałeś, nie?
Śpiewałem, śpiewałem, byś, byś, a jak klaskali, fan klub, fan klub przyjechał nawet.
No, także śpiewał, mhm. Jak klaskali, no, tak jest, takie transparenty nawet mieli.
Tak, Marcin.
Marcin, Marcin, no tak było, tak było.
No, fajnie było.
Było i muzycznie było, i było tak humorystycznie.
No.
Zagrała, wystąpiła orkiestra taneczna Wichajster, która pięknie nam zagrała, naprawdę. No i przy udziale wspaniałych artystów, muzyków, między innymi wystąpił pan Marcin Szczechowiak, śpiewał pięknie. No i śpiewała jeszcze Patrycja Wilczek. Były to utwory związane z dwudziestoleciem międzywojennym.
E, na scenie zaprezentował się Klub Komedii, który zaprezentował, zaprezentował mnóstwo improwizacji kab- kabaretowych, bo to właściwie polegało na tym, że publiczność decydowała o tym, jaki był temat danego sketchu.
Tak jest, więc było i wesoło, i muzycznie, i bardzo pięknie, i słodko, o to, o co za, zadbało Bistro Doprawione, więc po prostu panie były zachwycone. Tak myślę. Tak przynajmniej wyglądały.
Tak przynajmniej takie głosy są po imprezie.
Wielkanoc, Wielkanoc wielkimi krokami się zbliża.
Tak jest.
No więc, no więc i my przypominamy, że ciągle, ciągle trwa konkurs plastyczny. W tym roku można stworzyć, należy stworzyć zająca. Zająca, takie zające można przenosić do ósmego kwietnia tutaj do nas do Domu Kultury. Jeszcze ciągle czekamy na wasze prace.
Oczywiście będą fajne nagrody. Fajne nagrody.
Mhm. Też zajce.
No nie zdradzaj, no.
Niektórzy... A już powiedziałem wcześniej, kiedyś powiedziałem już, no to już powiedziałem.
Tak powiedziałeś? A faktycznie, w tamtym filmie, co, co, ja, te, te, co, co ja Boba oglądałem, ten, udawałem, no.
Tak, o konkurs. Tak, Boba. No i a jak już jesteśmy tutaj, no to jeszcze powiem, że będziemy też mieli warsztaty, warsztaty plastyczne, wielkanocne. Mhm, mhm. Informacje kiedy, co, jak, gdzie, kiedy, dlaczego, oczywiście na naszej stronie internetowej i Facebooku, ale już serdecznie zapraszamy, rodzinne, otwarte, jak będziecie chcieli jajo pomalować, to musicie wpaść koniecznie, albo zajca stworzyć, to będzie, będzie dobrze.
I dobrze, że o tym mówisz, bo to właściwie to będzie jeszcze w ramach wielkanocnego jajmarku. No, w tym roku jarmark się nazywa jajmark. No bo to takie jajowe święta, nie?
A co? Bo to... Bo z jajem będziemy robić ten ja, jajmark.
Z jajem.
No i będzie też konkurs kulinarny. W tym roku y, os, y, grupy, które się zgłaszają, robią żurek.
Ale jeszcze nie powiedziałeś, że na tym jajmarku będą występować dzieci.
Będą.
Tak, przedszkole.
No będą. I szkoła, i jedno przedszkole, i drugie przedszkole, i szkoła podstawowa w Siedlcu wystąpi.
Tak. I nasze sekcje folklorystyczna, taneczna.
I, nasze, y, i ta druga taneczna, więc po prostu będzie, będzie fantastycznie.
Tak.
Musicie wpaść i zobaczyć swoje dzieciaki na scenie, y, jak pięknie, pięknie się prezentują.
No i znowu zapomniałeś, no a jeszcze w międzyczasie prezentacja rękodzielników będzie. Od trzynastej, bo od czternastej będą występy, drodzy Państwo. Zresztą to zobaczycie na plakacie. A od trzynastej już będą stali rękodzielnicy, będą pokazywać, co to wyrękodzielnikowali tam przez cały rok, no.
Mhm. Tak jest. Co tam ciekawego stworzą? Oczywiście jeszcze, drodzy rękodzielnicy, jeżeli nas słuchacie, zapraszamy Was serdecznie do współpracy. Możecie ciągle się do nas zgłaszać i żeby się u nas zaprezentować tutaj w holu.
No właściwie powiedzmy, że do pierwszego kwietnia śmiało można jeszcze spróbować się do nas dodzwonić.
Tak, spoczko. No i to było na tyle. Borem lasem i ostatnia wiadomość na, na sam koniec. Jakaś optymistyczna musi być, nie? Jakaś dobra, jakaś fajna.
No w końcu, w końcu, no.
Drodzy Państwo, wiosna! Oficjalnie możemy powiedzieć, że przyszła, że jest, że słońce świeci i jest świetnie.
O, no tak, tak.
I będzie tylko lepiej.
Wyciągamy, wyciągamy wrotki, wyciągamy rowery, wyciągamy trampki, tenisówki, chodzimy na spacery, idziemy do lasu, na łąkę, nad jezioro, yy, nad wodę jakąkolwiek, no tak.
Tak jest. Tak, tak, tak. Jakąkolwiek. A pod prysznicem nad wodę też można.
Też można, też można włączyć sobie muzykę relaksacyjną.
No, jak ktoś chce. Yy, I już jest dobrze.
Mm.
Wyłączamy telewizory, wyłączamy komórki i po prostu idziemy w, do natury, w naturę. No i tego wam i sobie życzymy spokoju yy, i radości. Niech będzie dobrze.